Szczególnie, że naprzeciwko masz takich dosyć chujowych znaczy.
No tylko jak moi nie będą mi kradli spota.
Ale tak połączenia pomarańczowego z czerwonym to dawno nie widziałem.
No ale oni mają kurde AMX-a na top tierze, zobacz, Lighta na top tierze, stary.
No.
Nie wziąłem cichego układu też, zapomniałem.
Ja kurwa będzie wkurwiać.
Dobra, zobaczymy. Jest raz i po jednym, po dwa, po trzy lighty, dobra, okej.
Mi się wydaje, że ich light zagra bezpiecznie.
Ich light jeden się uleje tutaj po mnie, będzie mnie świecił, zobaczyć, to będzie AMX pewnie.
Ja ten AMX mi się wydaje, że zagra bezpiecznie, bo to jest najlepszy z nich wszystkich.
Ale LZ jest najlepszy.
Tak, ale chodzi mi no, w połączeniu z tym. Okej.
AMX jedzie na pełnej, mówiłem. A jedzie tu do mnie, dobra, ja tu cofnę specjalnie jak najdalej. Nie powinien mnie znaleźć.
Arta!
On mnie nie powinien znaleźć.
Arta mi za zero dała. W sensie blinda.
Specjalnie na dół. Sojusznik utonął, dobra, AMX tam jest. Reportuję go. Nie odpowiednio zachować tego KW.
Też miałem sobie.
Wyświeciłem artę od nich.
Zjechała mi.
AMX wychyla znowu.
Ale kurwa, tylko spoduje.
Próbuję. Wyświeciłem kolejnego. Dobrze.
Ja właśnie dałem się.
AMX jedzie na pełnej. Jest M10.
To mi pierdolę.
Ty, Arta zabiła nam gościa za full. Jednym strzałem.
Wiesz co, ja chyba pojadę po tego AMX-a.
No nie wiem, bo tutaj będziesz miał... Chociaż w sumie... A, już 0,4 jest, no to spoko.
Tak, tylko że z drugiej strony on cię najbardziej blokuje.
Znaczy ja sobie daleko od niego stoję, nie? Dostał pięknie. M10 się wychylił.
Na mnie, ale ja wiem.
Pięknie, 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 pięknie strzelać. Dobrze, Alki żukiem poleciał ten strzał. Dobra, cofam, żeby mnie nie wyświecił, jak go ty płoszysz. Podpaliłeś go pięknie. O stary, jak ci jeszcze... Wyświeciłem się. <gasps> Na plecach. Goście są. Dobra, to trzeba już tutaj wygrać.
Arta!
Czy oni tam kogoś mają? Nie, oni tam nikogo nie mają, to ja mogę wychylić na niego.
Nie wiem.
Nie weszło!
Bugiego wyświeciłem. Ujujuj, prawie mnie trafił. To chcesz to spuszować? A jak tam stoi Symowente jeszcze? O właśnie. A te dwa i Symowente. O stary.
Ale mnie uszkodzili.
Ale chujoza. 008 jeszcze w dół.
Chciałem dobić tamtego, bo mnie wkurzył ten drugi light. Jestem niszczycielem ich lightów.
Nie wjadę do krzaka.
No i jak no tego krzaczka jak zajmiesz, to będzie dobry krzaczek.
Bugi do mnie jedzie środkiem. I jeszcze mnie trafił jadąc! A! Okej.
On trollu czy na zwykłym?
Na zwykłym, ale mnie trafił jadąc!
Dart na kurwę to ostro.
Tego Bugiego muszą zabić. Aha.
No wemkę możesz walić.
<laughs>
<laughs> No mówię mi też, że bez spota arty jeba.
Jest. No zabijcie go! Oni go nie przebijają. No come on. Dobrze. Pięknie.
Oj, kafa ma wolne pociski.
No bo on ma tą haubicę śmierdzącą założoną.
Nie chcę z powrotem pod środek podjechać w te krzaki?
Poczekam jeszcze chwilę, nigdzie się nie śpieszy. O, jest type właśnie, patrz.
<laughs> Powodzenia, że ktoś trafi.
Ja go trafiłem. A on mnie nie wyświecił.
To było pewne.
0. O, brakuje mi jeszcze 0,12.
To 3 moe?
Ta.
Jest szansa.
Ja wolę tego drugiego krzaka, w sensie tego dalej.
Ja do tego type chyba rozwalę. Ten type ma 145 życia na dwa strzały jest, jeżeli polosuje.
Też na niego dwa strzały. Jeżeli polosuję.
No ale szybciej naładuję, nie? Jak on stoi? Byłem, okej. Tu artę wyświeciłem. O ty! LC, ojoj, aha! ARL. Pieprzon. Jeszcze arta do mnie strzela. Na ARL-a poczekam, żeby go zabić. Jest ARL. Zabijcie go. Dwie arty nie trafiły. Jak ja bym tak jechał, to już bym zginął i to jeszcze za 1500, nie?
A jeszcze jakbyś grillem jechał tak.
O Boże, nie trafiły go. To była najlepsza okazja, żeby go trafić.
No, ale jakbyś teraz miastem przejechał?
No ale LCK tu mam.
Na środku, ale jakbyś miastem przejechał, to byś...
No ale ja nie pojadę bez spota, bo ja nie wiem, gdzie ten LCK stoi.
Nie no, przejedziesz normalnie.
Mi się wydaje, że ten LCK tu stoi gdzieś w krzaku i jak wyjadę, to od razu zostanę spota i dostanę dwa razy w bok od niego. Też wolę na niego wyjechać i oddać mu strzała.
Ale ja bym twoim miejscu pojechał tak naokoło.
Brakuje mi strzału do tego. No i ten RL zdążył uciec. Jak mnie mam? Mhm. Don't push, pisze mi to arta, która nie trafiła.
Jest już?
Nie, 003. Aha. LC, czaisz to?
Czaisz, że arta prawie wrzuciła w ciebie?
Czaisz to, że LC mi dał stąd? Bez spota?
No. To idę po mojemu.
Dobra, oni myślą, że ja tam ciągle jestem, okej.
Jadę jak najbardziej naokoło.
No się dajesz tam GW Panther, jak tam wychylisz, to porobisz.
No ale od razu będę miał deda prawdopodobnie.
Brawo. Nie wychylaj arta.
Już wiedzą o mnie. Już wiedzą o mnie. Muszę stąd spierdzielać. Przez co?
No.
Aha.
Mnie też, także spokojnie.
Powodzenia, nie? Że gość sobie po prostu tak trafił.
A few minutes later.
Bazotto tylko został. Koniec. 40 sekund. Jeszcze będzie zaraz remis, jak go nie znajdą. A Bazotto. Dobra. Chyba to jednak przegramy.
Kochani, zostawcie suba!
Good, good.
30 sekund. O, się obrócił bokiem i on zginie. Ale głupek. Koniec. Przegraliśmy na 20 sekund przed końcem bitwy.
Tak.
Teraz pytanie, czy mam M-ku.
Masz.